Starczy o Iorwecie. Co z Loredo? Gdzie jest Ves?
Loredo nie żyje. Uratowałem Ves w ostatniej chwili.
Co się stało?
Twój plan nie był wcale...
Chłopiec, Geralt. Zdrowy chłopiec.
O co tu chodzi? Czyje to dziecko?
Moril.
Czyje?
Znaleźliśmy elfkę. Loredo porwał ją prawie rok temu. To on był ojcem.
W życiu nie tknąłbym elfki.
W porcie czeka statek.
Coś ty zrobiła. Dlaczego? Uff, nie dotykaj mnie.
Przeklęte miasto.
Szykujcie statek!
Co z dzieckiem?
Nie możemy go zabrać. Kto przygarnie mieszańca w tej parszywej dziurze?
Seherim. Oddajcie je Seherimowi z Bindugi. I powiedzcie, że to dziecko Moril.
Królobójca zagrał nam na nosie. Porwał Triss Merigold. Zupełnie jakby życie Foltesta mu nie wystarczyło i musiał mieć również jego byłą doradczynię. Nie namyślając się długo, zaokrętowałem się na barkę i zabierając ze sobą Geralta, ruszyłem w głąb Doliny Pontaru. Tam właśnie, na terenach zwanych Górnym Aedirn, obozuje armia króla Henselta. Otóż to król. To słowo klucz w moim planie pochwycenia królobójcy. Oddziały specjalne króla niech mu ziemia lekką będzie Foltesta przycichły jakby, nie uraczywszy nas w trakcie całej podróży ani jednym dowcipem z gatunku na ile sposobów można oskurować elfa. Co dowodzi mojej tezy, że umysł ludzki jest w stanie wytworzyć pewną skończoną ilość okropności, nim najdzie go jakiś rodzaj refleksji.